Zapraszamy, czekamy jeszcze na naszych kapłanów, którzy wraz ze świętą rodziną wędrują w orszaku. Idziemy pod kościół Świętego Piotra. Niech to będzie doskonała okazja do dawania świadectwa naszej wiary. I niech też ten śpiew kolęd rozbrzmiewa na całe Wadowice, tak jak ta piosenka, która przypomina nam wydarzenia sprzed ponad dwudziestu lat. Jeszcze chwileczkę. Zapraszamy do gwiazdy kapłanów, ojca przeora, księży. Jeszcze raz powtórzymy nasze zawołanie. Trzy, cztery. Dziedzic wesoły! Dziedzic wesoły!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Pokój na ziemi. Mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witaj Jezu nasz zjawiony, witaj Radość narodzony, radość zawsze wieku wiekiem, a teraz takim człowiekiem, radość zawsze wieku wiekiem, a teraz takim człowiekiem. Któż to słyszał takie dziwy, tyś człowiek i Bóg prawdziwy, ty łączysz w boskiej osobie dwie natury różne sobie, ty łączysz w boskiej osobie dwie natury różne sobie. O szczęśliwi pastuszkowie, któż radość waszą wypowie, czego ojcowie żądali, wyście pierwsi oglądali, czego ojcowie żądali, wyście pierwsi oglądali. Wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. I jeszcze raz, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. I jeszcze głośniej, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Tam witali w żłobie Pana, dali na kolana. Tam witali w żłobie Pana, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. No i my też.
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Pan Chrystusa, Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef święty, i Józef święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć w stajeneczce Pana Syna rodzi, przecież on wkrótce, przecież on wkrótce z ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie przybyli i dary Panu, i dary Panu złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Gore gwiazda Jezusowi z obłoku, z obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg Dziecina, Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie, chudszą, chudszą
Delikatnej osobie, osobie.
Hejże i
Nady, nady, narodził się Bóg
dziecina, Betlejem,
Betlejem.
Hejże i nady, nady, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna
Betlejem. Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają,
bydlęta klękają,
cuda, cuda ogłaszają.
Maryja,
Panna Maryja, Panna dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
I trzej królowie,
I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witaj, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witaj, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Wołek, wołek, wołek i osiołek i dzieciątko w żółbeczku, a wstajeńcem rósł brr. Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg. Trzech, trzech, trzech królów magów, wołek i osiołek i dzieciątko w żółbeczku, a wstajeńcem rósł brr. Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg. Czterech, czterech, czterech ewangelistów, trzech królów magów, wołek i osiołek i dzieciątko w żółbeczku, a wstajeńcem rósł brr. Kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg.
Pięć, pięć, pięć przykazań kościelnych, czterech ewangelistów, trzech królów magów, wołek i osiołek i dzieciątko w żłóbeczku, a w stajence mróz brr, kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg. Sześć, sześć, sześć stągwi kamiennych, pięć przykazań kościelnych, czterech ewangelistów, trzech królów magów, wołek i osiołek i dzieciątko w żłóbeczku, a w stajence mróz brr, to stworzył świat cały, tylko jeden Bóg. E. O, siedem, siedem, siedem sakramentów, sześć stągwi kamiennych, pięć przykazań kościelnych, czterech ewangelistów, trzech królów magów, wołek i osiołek i dzieciątko w żłóbeczku, a w stajence mróz brr, kto stworzył świat cały, tylko jeden Bóg. Osiem, osiem, osiem błogosławieństw, siedem sakramentów, sześć stągwi kamiennych, pięć przykazań kościelnych, czterech ewangelistów, trzech królów magów, wołek i osiołek i dzieciątko w żłóbeczku, a w stajence mróz brr, to stworzył świat cały, tylko jeden Bóg. Dziewięciu, dziewięciu, dziewięciu Filistynów, dziewięć, osiem błogosławieństw, siedem sakramentów, sześć stągwi kamiennych, pięć przykazań kościelnych, czterech ewangelistów, trzech królów magów, wołek i osiołek i dzieciątko w żłóbeczku, a w stajence mróz brr, to stworzył świat cały, tylko jeden Bóg.
Witajcie! Witajcie, gospodynie, gospodarze i wy, droga dziatwo, stacjonarnie i zdalnie nauczana, do nauki ciągle przymuszana.
Oj, przymuszana, przymuszana. Przychodzim tu z nie lada kolendą. Wielkie dziwy przedstawiać się będą.
Oj, będą, oj, będą.
Więc ucha łaskawie nakłońcie tej sprawie ku własnej uciesze i wspólnej zabawie.
Zabawie.
Zamknęli nas w domach, kazali się uczyć, przy laptopach siedzieć, po wsi się nie włóczyć. Pandemią nas straszą, obostrzenia dają, na święta te nasze maski zakładają. Kaśka, a co ty tam dzisiaj dużo nauki masz?
Tylko referat.
Z W F-u?
Z jakiego W F-u? No, dyć polskiego.
W zeszłym roku miałaś z W F-u.
Ale to na zdalnym, na zdalnym.
Połapałby się kto zdalne, stacjonarne. Ciepnij ty tymi książkami, Boże Narodzenie nie poczeka.
A referat?
Daj ty mi spokój z tym referatem. Pranie trzeba zrobić, podłogi wypastować, mak by wypadało zmielić, a i chłopaków poszukaj, bo jak tak, jak w zeszłym roku, to w tym roku im się robota ich nie ominie. To migusiem już, siu, siu, no, żebym ja nie musiał robić, no.
Już lecę! Antek, Michał, Piotr. Święta Teresa obiecała mi przepis na małą drogę. Święty Józef zrobi mi fotel bujany, a Gabriel sprawi mi nowe skrzydła. Niech żyją święta! Co się tam dzieje? Zamiast kolęd płacze ćwiczą? Aniołki, aniolętka, święta to czas radości. Dosyć mazgaje. Święta? Co się stało?
Święta odwołane!
Kto wam takich głupot naopowiadał?
Telewizja! Ludzie mówią, gazety piszą, po prostu pandemia!
Dosyć! Przestać mi zaraz. Jakem Dominik. Pandemia? A co to jest ta pandemia? Potwór jaki?
Tak, COVID dziewiętnaście!
COVID mówicie? To ja wam powiem. Siadać mi zaraz, albo nie, nie siadać. Stać. I uszy nastawiać, bo z historii zbawienia nic a nic nie pojmujecie. No dobrze, tyle, tyle pojmujecie. A kogo my narodziny świętować będziemy? Naszego Pana,
Jezusa Chrystusa!
najpotężniejszego króla, króla wszechświata.
Ale on malutki!
Malutki, ale jaki potężny. I gwiazdy, i morze, i wichry są mu posłuszne. Szatanowi dał rady, a pandemii nie poradzi. Oj, nie znacie mocy naszego Pana. Nie znacie. Widać, że pierwszaki.
Jakie pierwszaki? Druga klasa!
No dobrze, niech wam będzie. No już. Nosy obcierać, kolendy ćwiczyć i na ziemię do ludzi dobrą nowinę o zbawieniu głosić.
Hurra! Hurra! Niech żyje Dominik! Święta uratowane!
Niech żyją święta!